Siemandero, siemandero. W dzisiejszym filmie chciałem Wam pokazać pierwszą lekcję pod tytułem Jak wyprzedzać ROBÓLA. No i mamy pierwszą lekcję teoretyczną. Tu Wam elegancko rozrysowałem drogę, wszystko idzie w tamtą stronę. Mamy ROBÓLA, który się tam ciągnie pod górkę albo po płaskiemu. Mamy tutaj Wiolę, no i jedziemy za tym ROBÓLEM, już dojechaliśmy do niego. Włączamy lewy kierunkowskaz, tutaj se mrygamy, później se skręcamy w lewo. No i oczywiście ROBÓL tutaj się gniecie dalej. My już jesteśmy na lewym pasie, proszę bardzo. No i jak już widzimy w lusterku ROBÓLA, to jeszcze musimy mieć tylko długość naczepy jeszcze przejechać i wtedy skręcamy sobie w prawo. Wiadomo, tutaj jak dojeżdżamy do ROBÓLA, to delikatnie gazu, czyli na przykład jak macie gaz, wiecie, w tyle, no nie, no to musicie dać o ciutkę więcej, no nie. Wiadomo, że w innych autach, no to będzie trzeba dać tyle, no bo wiadomo, że wtedy no, ROBÓLA ciężej wyprzedzić, ale Wiolą, Scanią czy czymś takim to spokojnie wyprzedzicie. Jeszcze V8 to w ogóle nie musicie dawać gazu, no nie, także to jest wiadomo. No i cyk, tutaj delikatnie gazu, tu, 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 no i później tu już jak jesteśmy na tym miejscu, mniej więcej tutaj w tym miejscu, o tu, to już możemy sobie delikatnie gaz odpuścić, tak jak trzymaliśmy w tym miejscu i sobie podróżujemy dalej. Zaczynamy oczywiście lekcję praktyczną. Mamy przed nami ROBÓLA nieszczęsnego, który się ciągnie pod górę 70 na godzinę. A my teraz robimy taki manewr. Dajemy migacz w lewo, zmieniamy na lewy pas. Delikatnie, pamiętajcie, delikatnie troszkę gazu dajemy i wyprzedzamy ROBÓLA. Delikatnie, bo to wiadomo, że jak za szybko dacie, to też szkoda paliwa, a tak to delikatnie, tu jest naprawdę sporo mocy, to nie ROBÓL. No i mamy ROBÓLA już w lusterku, skręcamy sobie w prawo i odpuszczamy sobie oczywiście delikatnie gaz i lecimy sobie dalej. Także tak wygląda właśnie lekcja wyprzedzania ROBÓLA. Sądzę, że nie jest jakaś trudna, każdy sobie z nią powinien poradzić. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że wynieśliście coś z tej lekcji. Dajcie znać, jaką lekcję robimy drugą.